Siema ludzie, witam serdecznie w ósmym odcinku Minecraft, pingusiowo Minecraft na modach, mojej serii tutaj survivalowej, single player na modzikach. I dzisiaj będzie gruba akcja, jak widzicie w tytule i na miniaturce. No dzisiaj będzie pierwsze starcie z jakimś bossem. Nie wiem w sumie, co to jest. Jest to jakiś kraken taki wielki. No i wygląda to grubo. Ogólnie no co, ja nie mam jakichś świetnych rzeczy, mam dobry mieczyk, on dużo zadaje. Uzbrojmy się szybko, co tu można wziąć. Żeby kurczę dobrze. Na pewno buty weźmiemy. Założymy sobie te normalne, żeby kurczę, wiecie, więcej mieć ochrony. Ale co jeszcze mogę powiedzieć? Usunąłem mod Zombie Extreme, czyli to taki ten mod, gdzie były takie różne zombiaki dziwne i takie, wiecie, te domki takie, no jakby apokalipsa zombie taka. Usunąłem to, bo to mnie denerwowało. No bo tam się nic nie działo właśnie oprócz tych zombiaków i w ogóle to tak przeszkadzało i też struktur nie było jakichś mega fajnych, po prostu zaśmiecało to wszystko, nie? No dobra, lecimy. Gdzie to jest? Kraken bydlak. Dobra, i zobaczcie, od razu się wyświetla na górze. Kurde, boję się, co tu się wydarzy? Co tu? Iluminaty peta możemy walić, weźmiemy sobie to. W ogóle mam takiego fajnego peta. Co siodło? Że mogę jeździć na stworkach. Mogę na nich latać w ogóle. Co to za ziomki? Strzeje. Dobra, walić ich. Lecimy na krakena. Kurde. Nie wiem, czego się w ogóle spodziewać. Zobaczcie, bo on tu taki leży. Mega duży. Tu są w ogóle jakieś dwa statki takie. Dużo statków, taki ruin. No nie wiem. Co, podchodzimy po prostu? On się obudzi, czy co? Halo? O kurde, dobra, chyba się obudził. Co nie oddaje? O kurde. Dobra, on chyba się obudził. No nie wiem, co, podchodzimy do niego tak po prostu? Weźmy go z łuku, strzelmy. To nic nie daje. O, dostał, dobra. Czyli musimy go tu chyba w te macki strzaskać, nie? O kurde, on jest dobry. On ma mnie na dwa hity. No, on ma mnie na dwa hity, kurde. O fuck, on mnie chyba... On mnie przybliża jakoś. Musimy celować w tą dziurę jego, w te zęby. No z łuku go dociśniemy, bo się boję podchodzić, bo on ma mnie, kurde, na serio, na hita. Na dwa hity.
Dobra, tak możemy go wystrzelać trochę. Zjedzmy sobie tego złotego jabłuszko. I lećmy, kurde, go spróbować strzelić, ty. O kurde, on mnie złapał, on mnie złapał, nie. Nie i... Nie, no to nie ma jak on mnie złapie, to ja od razu ginę. Gdzie ja w ogóle się rodzę? Co to? Jakaś wioska. Dobra. Co, po prostu tak lecimy? Ale on tu będzie. No nawet nie wezmę tego. Ej, przerąbane teraz. Dobra, ludziska, jestem z powrotem. Musiałem użyć game moda, no bo bez sensu, nie ma jak go wbić. Po prostu wziąłem z game moda te rzeczy. Ale dobra, musimy go z łuku, kurczę, zestrzelić, bo nie da rady do niego podejść, bo on mnie wbierze w te macki i mnie od razu zabija, nie? Dobra, musimy go też tak z góry. Zobaczcie. O, tu jest mój backpack. Jezu, co on robi? Ja myślałem, że on będzie jakieś odgłosy wydawał czy coś. Coś się będzie działo więcej. On pływa. Jezu, jaki wariat. No kurde. Oj, trochę to zajmie, jak zanim go zabijemy. Takim sposobem. Trochę lamerskim, no ale no nie ma sensu podchodzenie tak na blisko. Dobra, ostatni strzał możemy mu nadać na blisko. Tylko też kurde się boję, bo nie wiem, gdzie tylko mnie znowu weźmie. O, właśnie. Zabity? Zabity, dobra. Co jest? Nic nie widzę. O Jezu, ale on mi dał tych. Już wszystko? Ile expa dostałem? Ja pierdzielę. Ile expa? O, jeszcze to muszę. Mogę tak? Dobra, nice. Ile expa mi dał, ty? Czemu mam takie przybliżone? Jakąś mam dalej coś? Czemu mam takie przybliżone? Halo? Czy on mi zrobił jakiś enchant, że ja mam takie ten? Dajcie mi tą ośmiorniczkę, bo za wolno pływam, no. Dobra, nie wiem, czemu mam taki przybliżony ekran. O, jeszcze sobie te statki obrabimy. Ograbiemy. O matko bosko, ile tu będzie lutsu. Nice, ale patrzcie, ile on mi dał expa, nie? No kozak. Tylko czy on coś wyrzucił?
Ej, mogłem bez kitu mogłem buty założyć w sumie zwykłe. By mnie mniej obrażeń by mi zadawał. No nie, no nie widzę tu nic, żeby coś wyrzucił. Już nie mam co, czemu tego nie mogę podnieść? Muszę tak o. Nie wiem. Czy co, on mi nic nie wyrzucił mi nic? Gdzie on zginął? Ale kurde, to było grube, no. Nieźle. Co to? Takie bąbelki. Tak po prostu chyba. No nie wiem, chyba mi nic nie wyrzucił, no trudno. Ale w tej łódce są niezłe. A pewnie on nie wyrzucił, bo w tych łódkach są luty, nie? To jest chyba po prostu taka zwykła z Minecrafta. A tak druga to już jest z tego Krakena i akurat się złożyło, że tak blisko siebie się zespawnowały. Dobra, wbijamy tutaj. Nie no, ten squid pet to będzie przerąbany tutaj, bo nic nie wlecę nigdzie, nie wpłynę, bo to jest aż za szybkie. Nie, to chyba nie jest ze zwykłego Minecrafta. O kurde, ile tu jest lutu. What? Katana, ale ona jest 9, a jest trochę wolniejsza niż to. No nie wiem, zobaczymy. Grim Helmet. Ja pierdzielę, ile lutu. O kurde, nieźle. Ile lutu, ja. Katana, Fang of Frost. Dobra, weźmy to wszystko, zabieramy, kurde. Zobaczcie, ile tego jest. <laughs> Ja pierdzielę. O i to same, tak? Nie, dagger. Tu już ograbione. Ograbione. Tu. Ja pierdzielę. O kurde. <coughs> Ale to jest OP. Nieźle. <coughs> No jeszcze troszeczkę chorawy jestem lekko. Ale wracamy do formy. Ja pierdzielę, jakie OP. Zobaczcie, ile tu jest emsów. Prawie staka emsów, kurde. Z jednego tego. No ale to już była gruba akcja tutaj, nie? Szkoda, że nie było takiej walki wręcz czy coś, no ale to nie było możliwe, no. Więc nie chciało mi się ciągle ginąć i wiecie, i używać game moda, żeby w ogóle coś wziąć z tych itemów.
Uff, dobra, lecimy dalej do tego drugiego. Bo tu też pewnie będą grube rzeczy. O, jellyfish mnie bije. Co to jest? Highland? Highland. W ogóle tutaj w tych modach są jakieś różne światy, trzeba będzie do nich przejść za niedługo. I też do Netheru i w ogóle. No bo to zawsze jest ciekawe, nie? Jak są inne światy. Tylko nie wiem, czy mam taki bliski ekran, no kurde. Video setting. FOV. Nie wiem, czemu mi tak przybliżyło ekran. A FOVa mam teraz na maksa. Czy ja mam jakiś enchant dziwny, czy co? Nie mam pojęcia. A to! Bo mi daje speeda mniej, ale daje mi więcej życia. Aha! A, czyli to mi wyrzucił. Ancient Crack. Czyli to jest jego ząb jakby. I z jakimś tym sekretem niewidocznym. Czyli to mi daje minus 50% speeda, ale mi daje więcej życia. Czyli dlatego jestem taki wolny. Okej. Jezu, ale mamy tyle tych zbroi, wszystkich trzeba będzie to obczaić. Co to jest? Shock powder. Stuns nearby enemies. O proszę, ciekawe. Ile lutu, <laughs> proszę państwa. No, nagrywam film. Co?
Nie wiem, a w czwartek byśmy pojechali tam późnym południem do tego Tesco?
No dobra. O, nieźle. Kurde, ile tego jest. Dobra, to nie trzeba do kopalni chodzić przynajmniej. Nice. Claymore. Wszystko bierzemy, bo to nie wiadomo, kiedy może się przydać, bo wiecie, może się zepsuć czy coś. Ja cię sunę, ile tu jest rzeczy, no. Aż za OP to jest chyba, no kurde, patrzcie. Ja pierdzielę. O, jakiś młot mam. Great Hammer. Dobra, lecimy. Nie wiem, czy to wszystko ograbione. Czy tutaj już byłem? Tu jeszcze? O matko bosko. <laughs> Ej, no to jest zbyt OP, tu nawet nie już nie ma miejsca nawet.
Napiszę do ograbienia. Jezu, ile my mamy lutu. Dobra, wracamy na chatę, zostawimy te rzeczy. Baza. Kurde, trzeba będzie porobić jakiś magazyn nowy. Dobra, w sumie jestem wolniejszy. Jak ściągnę jeszcze te buty, to pewnie jeszcze wolniejszy. No, ale jak sobie dam buty, sobie dodam jeszcze enchanty tutaj speeda, to będzie git chyba, nie? Się może wyrówna. Dobra, możemy być w sumie z tą zbroją. O, zobaczcie. No ten sterowiec przyleciałem tym ziomkiem. Nie wiem, jak to się nazywa po polsku. Co to jest? Borsuk? Jaki? To jest skunks chyba, co? Tak śmierdzi jakby. Nie wiem. No sorry. Po co go zabiłem? No trudno. Ale dobra, nim przyleciałem na tym. Na tym latającym. Tym, no. Nie wiem, jak to po polsku. Siodło, o. Dobra, i wchodzimy do tego. Tak od dupy strony, ale... Up! O kurde. Co to? Up! One będą tak wybuchać? Tam jest ten. Creeperów spawner. Co to za mechanizm jest jakiś? Dobra, jestem wolny, ale za to... O, tu jest ukryte. Znowu pełno rzeczy. Słyszycie to? Co to robi? Tu coś się dzieje. A, strzały, że niby ma we mnie strzelać, tak? O, nice. Dobra, to zostawimy, może sobie... Ale kwarc weźmiemy. Weźmiemy se... Będę musiał w ogóle sobie poogarniać ten waypointy, bo mam już taki syf niezły. I wiecie, po prostu tam, gdzie już ograbiłem przykładowo skrzynki z jakichś dungeonów, to po prostu to powywalać, żeby nie było takiego aż syfu, nie? Dobra, to tu. Fajnie i w ogóle... Co to zrobi? Przejdę. O kurde!
Skeleton. Jakieś takie. Dobra, rozwalamy tu. Tych sterowców pewnie będzie więcej. To się zużyje jakoś może. O, ciekawe. No, dodałem sobie mody w ogóle na stworki, na różne tam zwierzątka i właśnie na fajne te fajne dungeony, czyli przykładowo mamy pierwszy z nich i jest grubo. Nice, w końcu jakiś rozpiździec. Ale kurde, jestem niezniszczalny, mam tyle życia. Co oni kości mi dają? Dobra, rozwalamy te enchanty, bo ich będzie za dużo tutaj. Dobra, jednak <laughs> jestem zniszczalny. <coughs> Dobra, tutaj jest coś? O kurde, na grubo. Fuck. Tutaj by się Blast Protection przydał. Ale dobrze, że mam na hita te creepery. Mam dobry miecz. O kurde, nieźle. Dobra, zjedzmy sobie. W ogóle nie mam jedzenia, bo ja mam jakieś enchanty, że... Co to robi? Nie wiem. Ale kurde, nieźle. Co tu mamy? Weźmy sobie coal, flinta sobie weźmy. Wither, o kurde, grubo. Dobra. Co to jest w ogóle? Tu jakieś takie te mechanizmy. Stone cutter. Tam jakieś zejście? Chodźmy tam. Tu jakaś... A, tutaj to, dobra. Tu można sobie wyjść. Okej, czyli tu jest takie wyjście na ten. Dobra, lecimy dalej. Zobaczmy, tu jest sterownia. O kurde, fajne, fajne w ogóle, że wiecie, że to jest tak zrobione. Dobra, lecimy dalej. Dobra, to już wziąłem, czyli... Czekaj, stąd przyszedłem chyba, czy nie? Tak. Dobra, czyli lecimy w tamtą stronę. Ciekawe w ogóle, z jakiej strony to się powinno wchodzić do tego sterowca, bo ja tak od góry wszedłem. I że co, to już? I to już? No zobaczcie, chyba tak, bo przeszedłem całego już. Ile tu jest tych piecy? O, obsydian. Tu jest cały ten mechanizm taki, tak? Że niby wiecie, że to lata sobie.
Czyli mamy tu. Ciekawe, czy to rozwali obsydian, ten kill off. Nie chce mi się czekać, to <laughs> nie wiem. O, tu są te coal bloki, to mi się przyda. Bo wiecie, węgielek fajnie jak jest dużo węgla, to można sobie przepalać, a niekoniecznie chce się kopać. Więc dobra, co, wracamy tam, widzę na końcu jeszcze jakiegoś moba. Czyli taki fajny, kurczę, wiecie. Taki mały, ale mocny. Tu jest jakiś mob jeszcze. A, bo tu jeszcze coś jest pewnie. Oh, nice. Dobra, te pistony w sumie też weźmiemy, bo to może być przydatne, nie? Pyk, to jest co? Dispenser. A weźmy, co się będziemy. Jak już jesteśmy, to biermy. Dobra. Tu myk. A wgrałem jakieś tutaj nowe, na jakieś zwierzęta fajne nowe. Więc będzie fajnie, będzie zrobimy sobie jakieś zoo i w ogóle. No ja bym chciał już pobudować troszeczkę, ale to wiadomo, więcej czasu zajmuje. No. I to tyle, także dziękuję serdecznie za oglądanko. Ja tutaj ze strzałami, zobaczcie, i świecący nawet. A, fuck. Z dwoma serduszkami. Zaraz zginę. <laughs> Dobra, także żegnam się z wami, bo zaraz zginę, serio. Dobra, elo, elo, siemanko, trzymajcie się, łapeczki w górę.